Witam serdecznie, szanownych państwa. Donald Trump wygrał wybory. Donald Trump znowu został prezydentem Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza dla Polski? Co to znaczy dla świata? Co to oznacza dla dolara amerykańskiego? Czy dolar amerykański, szanowni państwo, będzie kosztował dwa złote, czy też podąży w kierunku pięciu złotych, sześciu złotych za dolara amerykańskiego? Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres cztery złote i sześć groszy za dolara amerykańskiego. Dolar amerykański bardzo mocno wybił. Zobaczmy w ostatnich godzinach, co się dzieje z dolarem amerykańskim. Złotówka uplasowała się w okolicach trzy dziewięćdziesiąt osiem tuż w trakcie wyborów w Stanach Zjednoczonych, no ale teraz to jest cztery zero sześć. Proszę zobaczyć, jednak jeszcze przed chwilą było wyżej, cztery zero osiem, prawie cztery zero dziewięć za dolara amerykańskiego. Oczywiście to są chwilowe wyczyny dolara amerykańskiego, nie ma co tutaj się wkręcać za bardzo. Ten dolar sobie będzie fluktuował w górę, na dół, ale co to znaczy dla nas? Co to znaczy dla dolara amerykańskiego? Czy warto kupować teraz dolary, gdy Donald, Donald Trump będzie, jest już prezydentem, czy też będzie, dopiero będzie zaprzysiężony, raczej, raczej zostanie tym prezydentem, bo wygrał właściwie znaczącą ilością głosów elektorskich, tam bodajże teraz podają dwieście siedemdziesiąt siedem. Kamala Harris ma głosów tych znacznie mniej, Kamala Harris ma tych głosów około tam dwieście dziesięć elektorskich, więc jest to wielka, wielka różnica. W takim razie powstaje pytanie, co się stanie z dolarem amerykańskim? Czy dolar amerykański będzie się, szanowni państwo, zawalał? Zaraz to wszystko sprawdzimy, ale zanim to sprawdzę, szanowni państwo, zanim przedstawię moją analizę na temat wygranej Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, wezmę swojego ukochanego łyka kawy. Łyczek kawy jest, jeszcze został. No i jedziemy dalej. Weźmiemy potem łyczka kawy. Szanowni Państwo, tak więc co się dzieje? Proszę zobaczyć, co, czego my możemy oczekać, oczekiwać, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czy czego my możemy oczekiwać od polskiego złotego, czego możemy oczekiwać od polskiej złotówki dolara amerykańskiego, czy dolar amerykański będzie kosztował pięć złotych, sześć złotych za złotówkę. Przede wszystkim trzeba zrozumieć naszą obecną sytuację, ale zanim zrozumiemy naszą obecną sytuację, chciałbym powściągnąć hałasy w naszych głowach. No i proszę zobaczyć, tutaj pokażę wykres dolara amerykańskiego do polskiego złotego. Chciałbym wyjaśnić pewną taką rzecz, szanowni państwo, że no, w polskiej gospodarce to tak wygląda, że nie ma znaczenia, kto rządzi, czy rządzi Donald Tusk, czy rządzi Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński, Leszek Miller, czy ktokolwiek inny, czy tam Kwaśniewski. Złotówka mniej więcej porusza się w tym samych rejonach. Znaczy się oczywiście do dolara amerykańskiego. Oczywiście tutaj proszę zobaczyć w roku, znaczy się tutaj, jeżeli chodzi od roku dwa tysiące ósmego, prawda? Od roku dwa tysiące ósmego nie ma znaczenia, kto rządzi, nie ma znaczenia, kto rządzi od roku dwa tysiące ósmego. Złotówka się po prostu zawala. Po prostu, od roku dwa tysiące ósmego, prawda? Czy rządzi Kaczyński, czy rządzi Tusk, czy jest Donald Trump, czy jest Kamala Harris, czy tam ktoś inny, czy Barack Obama, to polska złotówka po prostu się zawala od roku dwa tysiące ósmego. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, taka jest rzeczywistość. W ogóle nie ma znaczenia, czy rządzi Donald Trump, czy Obama, czy rządzi znowu Donald Trump, prawdopodobnie od roku dwa tysiące ósmego, tak? Od roku dwa tysiące ósmego, tak? Taka jest rzeczywistość. Taka jest rzeczywistość. W dwa tysiące ósmym roku dolar amerykański kosztował dwa złote, płacono tylko za dolara amerykańskiego, za sto dolarów około sto dziewięćdziesiąt dolarów kantora, sto dziewięćdziesiąt złotych. Taka była rzeczywistość, szanowni państwo. Jeżeli miałeś tysiąc dolarów, to dostawałeś tylko za te tysiąc dolarów około sto dziewięćdziesiąt złotych, prawda? Taka była rzeczywistość, szanowni państwo. Oczywiście w następnych latach polska złotówka totalnie została zniszczona, prawda? Czyli tak, jeżeli w dwa tysiące ósmym roku zarabiałeś dwa tysiące złotych na rękę, to właściwie zarabiałeś tysiąc dolarów, prawda? tysiąc dolarów. No i polska złotówka tak się umacniała do tych dwóch złotych, proszę sobie wyobrazić, ta złotówka się tak umacniała od około roku dwutysięcznego, tak? Od roku dwutysięcznego, proszę zobaczyć, tutaj w roku dwutysięcznym złotówka y, kosztowała, y, widzimy, no cztery sześćdziesiąt, cztery siedemdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, była bardzo, bardzo, ale bardzo to tania. Dolar amerykański był bardzo drogi, ale my wtedy mieliśmy bardzo wysokie oprocentowanie. Nasze oprocentowanie w latach dwutysięcznych piętnaście, szesnaście, dziewiętnaście procent wynosiło, prawda? Proszę sobie wyobrazić, że nasze oprocentowanie, że jutro wychodzi pan profesor Glapiński, prezes Narodowego Banku Polski z naszymi kochanymi bystrzakami. No i on nam mówi wtedy, że tutaj podwyższamy oprocentowanie dramatycznie, podwyższamy to oprocentowanie o dwa procent. Za miesiąc wychodzi znowu o dwa procent, za miesiąc wychodzi znowu o dwa procent. I tak przez pół roku, wyobraźcie sobie, i każdego miesiąca wychodzi i podnosi oprocentowanie kredytów hipotecznych o dwa procent, prawda? I dzisiejsze kredyty, jeżeli nie macie zamrożonego oprocentowania, to wasze kredyty, z, y, które dzisiaj macie z ośmiu procent, które były kiedyś y, na trzy procent, podskakują na przykład na procent dwadzieścia, dwadzieścia pięć, tak? Czyli mieliście kiedyś, powiedzmy, załóżmy, mieliście, mieliście ratę trzy tysiące złotych, dzisiaj macie ratę siedem tysięcy złotych, no ale przez pół roku pan profesor Glapiński z naszymi kochyna-, kochanymi bystrzakami, żeby uratować polskiego złotego, żeby nie musieć wejść do strefy euro i nie musieć oddać wszystkich swoich rezerw walutowych, które posiadamy w Narodowym Banku Polskim, bo ja przypominam, że Polska przypom-, e, przytrzyma, szanowni państwo, w Narodowym Banku Polskim tysiąc miliardów złotych, no to jest kupa kasy i około, i ponad czterysta ton złota mamy. No tak te złoto mamy, że większość tego złota jest w Londynie i w Nowym Jorku i tylko trochę złota trzymamy tutaj, prawda, w Polsce, więc właściwie to jest złoto na papierze. <laughs> Tak więc pamiętajmy o to, o tym, że tak to wygląda. No i wyobraźmy sobie, że no, y, y, raty, y, y, były trzy tysiące, y, dzisiaj są siedem, prawda, bo tak to jest, albo nawet osiem ludzie mają raty tysięcy, y, osiem tysięcy złotych, no ale pan profesor Glapiński każdego Każdego miesiąca wychodzi i żeby uratować polską złotówkę, gdyby polska złotówka się zawalała, gdyby polska złotówka się zawalała, to by musiał podnosić te, e, oprocentowanie o dwa procent w skali miesiąca. To proszę sobie wyobrazić, że jeżeli liczymy to od miliona złotych, to jest, e, dwa procent, prawda, dwa procent, szanowni państwo, to jest dwadzieścia tysięcy złotych co miesiąc więcej odsetek od miliona, prawda? Więc gdyby podnosił, podniósł o dwanaście procent, no to od miliona się wpłaci wtedy sto dwadzieścia tysięcy złotych odsetek więcej, czyli około sto pięćdziesiąt tysięcy z marżą banku, prawda? Więcej, tak, więcej, czyli to raty ludziom by podskoczyły, mieli ludzie raty cztery tysiące, podskoczyły do ośmiu tysięcy i potem by podskoczyły do dziesięciu, do dwunastu, do czternastu, do szesnastu, do około dwudziestu tysięcy złotych, prawda? <laughs> Miałeś trzy tysiące, masz dwadzieścia tysięcy złotych, tak? Taka była sytuacja w dwutysięcznym roku, prawda? Taka sytuacja, znaczy się wtedy ludzie nie zaciągali tak wielkich kredytów, bo wszystko było tańsze, prawda? Bo mm, pieniądz był droższy, prawda? Bo pieniądz miał wartość. O to chodzi, prawda? Pieniądz miał wartość, wszystko było tanie. Rzeczy kosztowały pięćdziesiąt groszy, czterdzieści groszy, siedemdziesiąt groszy, złoty dwadzieścia, prawda? Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, takie były ceny, prawda? Yy, taka to była rzeczywistość, więc te kredyty nie były tak gigantyczne, prawda? Tak, tam milion złotych kredytu, kto to tam kiedyś brał milion złotych kredytu, prawda? No i tak, no tam brali tacy, no ale no było ich znacznie mniej, no dlatego ja ciągle powtarzam ludziom, no zacznijcie, zacznijcie myśleć liczbowo, zacznijcie liczyć matematycznie, a nie fizjologicznie, prawda, bo ludzie myślą fizjologicznie, a co to oznacza, już nie będę tutaj mówił, bo to, szanowni państwo, jest kanał YouTube, prawda, no ludzie myślą fizjologicznie, ludzie nie myślą matematycznie, niby ludzie myślą tak, jakby kalkulowali, no ale zbytnio w Polsce nie kalkulują, ponieważ nie są w stanie przekalkulować, bo nie mają wiedzy ekonomiczno-finansowej. Szanowni Państwo, ja mówiłem o godzinie zero, mówiłem o godzinie zero, szanowni Państwo, ponad dziesięć lat, że nadchodzi do Wielkiej Brytanii godzina zero, nadeszła godzina zero, totalnie się tam w te, tej Wielkiej Brytanii wielu rzeczy w ogóle nie opłaca, prawda, godzina zero nadeszła, załamanie Wielkiej Brytanii mamy do czynienia, no ale mówiłem, że do Polski do, nadchodzi też godzina zero. I w Polsce ta godzina zero może być znacznie większa, no i będzie większa ze względu na to, że nasze za-, oprocentowania nie są zamrażane.
Prawda? Teraz to się dzieje, ludzie zamrażają, prawda? No ale wtedy to było wtedy, prawda? Wtedy nie zamrażali. Teraz coraz więcej ludzi zamraża swoje kredyty. To też nie jest tak zawsze, że powinieneś zamrażać zawsze swój kredyt, no ale generalnie bezpieczniej, prawda, bo nigdy nie wiesz, co się stanie, bo jak wywali oprocentowanie tak, że z raty trzy tysiące zrobi ci się dwadzieścia tysięcy, no to wtedy lepiej sobie, lepiej sobie, lepiej sobie zamrozić to oprocentowanie, prawda, ale one i tak tylko są w Polsce na pięć lat. No ale e, idąc dalej, szanowni państwo, co się stanie po wygranej Donalda Trumpa, e, to tutaj ta złotówka się umocniła, wtedy chyba rządzili komuniści, prawda, w Polsce, rządził Leszek Miller, prawda, czy za Leszka Millera, chyba za Leszka Millera złotówka się umacniała, prawda, za Kwaśniewskiego, za chyba Leszka Millera, nie wiem, kto tam, nie pamiętam dokładnie tych lat dokładnych, prawda, dwutysięcznych, prawda, e, e, do, dokładnie kto wtedy, to Leszek Miller, trochę PiS rządził, prawda, tam e, Samoobrona, tam, nie pamiętam dokładnie, który to który rok, więc tutaj zawsze sobie sprawdzę i tyle, tak? No ale wtedy się umacniała, prawda? Więc za, za, szanowni państwo, gdy rządził Leszek Miller, szanowni państwo, yy, gdy rządziła postkomuna, to ra, yy, najpierw złotówka się osłabiała drastycznie, a potem się umocniła drastycznie, prawda? No, no bo tu ona się potem osłabiała, prawda? Potem się mocno umocniła, prawda, do dwóch złotych. No proszę sobie to wyobrazić, jakie to były czasy, szanowni państwo. No, z pięciu złotych na dwa złote złotówka się umocniła, tak? No i to tak jakby teraz, to tak jakby teraz, prawda, z tych pięciu złotych, gdy złotówka się zawaliła do pięciu złotych, prawda, yy, umocniła też się do dwóch złotych, prawda. Proszę sobie wyobrazić, takie mogą być czasy. Ale na razie jesteśmy w trendzie zawalającym się polskiego złotego i widzimy, prawda, no ale od dwutysięcznego roku y, y, polska scena polityczna, polska gospodarka inaczej wygląda, prawda, niż w roku dwutysięcznym, dwa tysiące pierwszym. To y, wtedy jakąś tam władzę może mieliśmy nad tą gospodarką, prawda, a teraz już władzy dawno nie mamy nad gospodarką, bo nad gospodarką w Polsce władzę mają zagraniczne korporacje. Zagraniczne korporacje mają władzę nad polską gospodarką i spółki Skarbu Państwa, prawda? Polacy jako tako nie mają władzy nad swoją gospodarką, głównie nad gospodarką mają władzę, szanowni państwo, zagraniczne korporacje, dyrektywy unijne, no i spółki Skarbu Państwa, spółki miejskie i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze jest kilku oligarchów w Polsce, prawda, i oni wszystko wykaszają, wyniszczają, prawda, wprowadzają nowe łady, żeby niszczyć Polskę i Polaków, prawda, żeby Polak się stawał tylko i wyłącznie pańszczyźnianym, takim feudalnym chłopem, tak? No ale, no i od tego momentu ta złotówka się zawala, widzimy, prawda, pym, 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 prawda, zawaliła się, umocniła. A dlaczego się dzisiaj umocniła? Bo mamy wysokie oprocentowanie. No ale niestety, szanowni państwo, to wysokie oprocentowanie jest bardzo wysokie, pięć przecinek siedemdziesiąt pięć jest wyższe o zero przecinek siedemdziesiąt pięć od dolara amerykańskiego.
Ale mamy za to bardzo wysoką inflację, prawda? Mamy bardzo wysoką inflację. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. To Amerykanie podpisywali memorandum budapesztańskie i Brytyjczycy z Ukrainą, ale to my mamy wysoką inflację, wysokie oprocentowanie i słabą walutę, bo złotówka jest bardzo słaba. I teraz powstaje, szanowni państwo, pytanie, czy polska złotówka się zawali. Za Donalda Trumpa wcześniej, tak, to możemy sprawdzić sobie, co się działo za Donalda Trumpa wcześniej. Yy, yy, szanowni Państwo, za Donalda, yy, Donald Trump, Donald Trump rządził od siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, prawda, gdzie jest rok siedemnasty, tutaj od siedemnastego roku bodajże do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i w siedemnastym roku, proszę sobie to wyobrazić, że w siedemnastym roku dolar amerykański był po trzy trzydzieści trzy. Tutaj mamy osiemnasty, siedemnasty, o, osiemnasty, prawda, w siedemnastym roku złotówka się umacniała i gdy przyszedł Donald Trump, szanowni państwo, złotówka się skrajnie osłabiła do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, prawda, się osłabiła, prawda, złotówka się po prostu osłabiła z trzy trzydzieści trzy na cztery, prawda, czyli się osłabiła dosyć znacząco. No, ale wiadomo, że, że jak Donald Trump przegrał wybory, no to złotówka jeszcze mocniej się zawaliła, prawda? Więc złotówka się, złotówka traciła za Donalda Trumpa, złotówka traciła za Bidena, więc to nie ma żadnego w ogóle znaczenia. Tyle, prawda? Czyli złotówka może się dalej osłabiać, tylko że my jesteśmy w takim punkcie, że już nie możemy osłabiać tej złotówki, szanowni państwo, ze względu na to, że jeżeli będziemy dalej osłabiać złotówkę, no to ja ciągle to mówię, polska złotówka jest w takim stanie, że jest bardzo słaba i kosztuje cztery złote, no i jak podejdzie do pięciu złotych znowu, będzie znowu trzeba podwyższyć oprocentowanie, ale teraz nie z punktu prawie zero procent na sześć siedemdziesiąt pięć, a z punktu pięć siedemdziesiąt pięć na dwanaście, czy tam piętnaście, prawda? Więc szanowni państwo, jeżeli, ale my mamy traktaty unijne i my nie będziemy mogli aż tak osłabiać złotówki, prawda? Więc tu Unia Europejska nam pogrozi. E, może i dobrze, prawda? E, z jednej strony, prawda? Więc tutaj my mam, mamy coś takiego, że my nie możemy zniszczyć walutę, bo jak z nią zniszczymy, to się nami Unia Europejska zajmie, prawda? E, a jest taki Rubikon, ja ciągle o tym mówię, prawda? I ja to pokazuję na przykładzie liry tureckiej i argentyńskiego peso, że gdy argentyńskie peso, dosłownie to tak wygląda, gdy argentyńskie peso i lira turecka doszły do oko-, okolic czterech, pięciu y, tych swoich y, walut za dolara amerykańskiego, pięć za lirę, bo kiedyś dolar amerykański kosztował na przykład trzy liry, albo trzy peso, czy cztery peso i gdy, szanowni państwo, y, te waluty dochodziły do tej liczby cztery, pięć lir czy peso za dolara i wtedy się już zawalały, już wtedy było dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, prawda? To by było w takiej sytuacji, że jeżeli złotówka by się zawaliła do pięciu złotych z powrotem, czy do sześciu złotych za dolara amerykańskiego, pan profesor Glapiński będzie musiał, szanowni państwo, uruchomić gigantyczne oprocentowanie lub Unia Europejska wprowadzi nas do strefy euro razem z Donaldem Tuskiem i spełni się sen Donalda Tuska, szanowni państwo, i jego obietnica, że wprowadzi nas do strefy euro, a jak nas wprowadzi, a niszcząc polskiego złotego, prawda? No i wtedy zabiorą nam wszystkie rezerwy walutowe, zostawią nam tylko trochę, zabiorą nam nasze złoto, prawda? No i będziemy w strefie euro, będziemy mieli tańsze kredyty, będziemy mieli, szanowni państwo, yy, stabilniejszą walutę, będziemy może mieli nawet niższą inflację, no ale wtedy się bardzo mocno zadłużymy i możemy skończyć jak Grecja. To będzie problem, prawda? No i jeżeli wejdziemy po zawalonym kursie, no to będziemy mieli bardzo niskie emerytury, bardzo niskie wynagrodzenia, ale jeżeli wejdziemy po normalnym kursie, jeżeli Unia, to będziemy mieli takie same wynagrodzenia, ale wtedy będziemy się mocno zadłużać i tak dalej, i tak dalej. Więc szanowni państwo, co się będzie działo? No, yy, dolar amerykański rósł za Trumpa, rósł za Bidena do złotówki. Szanowni państwo, yy, złoto rosło za Donalda Trumpa, złoto rosło za Bidena, prawda? Donald Trump jest człowiekiem, który chce niskiego oprocentowania, więc jeżeli będzie niskie oprocentowanie, będą wtedy brać, jak zrobić niskie oprocentowanie, więcej ropy wyciągnąć, prawda, wyciągną więcej ropy, więcej gazu, wtedy będzie można obniżyć oprocentowanie, ale jak obniży oprocentowanie, no to wtedy wywali makabrycznie złoto, prawda? A jeżeli chodzi o nas, szanowni państwo, to u nas Houston, we have a problem, prawda? Może to nie jest zawołanie do Houston, ale wiemy jedno, szanowni państwo, że u nas nie jest dobrze, mamy gigantyczną inflację, Amerykanie mogą się odwrócić od Ukrainy, prawda, zostawiając nam ten cały syf, który tam narobili razem z Brytyjczykami, prawda? I tyle, szanowni państwo, i czeka nas, jeżeli, oczywiście ja, ja ciągle mówię, szanowni państwo, ja, ja, ja chciałbym wierzyć, że w Polsce są wystarczające siły, że polska złotówka dzisiaj jest w tych trajektoriach umacniających się, prawda, że przebije, bo tutaj mamy trend zapadający się, proszę zobaczyć, to jest trend zapadający się do, do dolara amerykańskiego, ale ja, ja chcę wierzyć, że jesteśmy w tym, szanowni państwo, chcę wierzyć, że mój naród ma wystarczająco siły, żeby wejść w trend umacniający się i że złotówka się jednak umocni, no bo moja główna prognoza jest taka, że będzie złotów, że się umocni złotówka, prawda? Jeżeli Polską rządzą Polacy, że się umocni do dolara do trzy osiemdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, nawet do trzy złote, nawet dolar amerykański może się zapaść do dwóch złotych, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, prawda? Ale jeżeli Polską nie rządzą Polacy, tylko zagraniczne korporacje, zagraniczni króle, zagraniczni oligarchowie i sami zdrajcy, no to w Polska się złotówka zawali, wejdziemy do strefy euro, no i tyle, prawda? Więc nie będzie żadnej złotówki, po, nie będzie dolara po sześć złotych, nie będzie dolara po siedem złotych, szanowni państwo, tylko będzie euro. Yy, taka rzeczywistość, a jak nie będzie euro, to będzie oprocentowanie piętnaście procent, a nie musi być euro i nie musi być oprocentowania piętnaście procent.
Jeżeli Polacy wezmą się za swoją gospodarkę, zaczną umacniać swoją walutę, szanowni państwo, zaczną obniżać oprocentowanie i zaczną troszczyć się o swój własny y, kraj i własny naród i własną gospodarkę. Pozdrawiam, do usłyszenia i zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do rozpowszechniania tego filmu na swoich social mediach. Szanowni Państwo, wyślijcie ten film do swoich znajomych, do, szanowni Państwo, es em esem, mailem, czym tam macie. Niech to wideo się rozprzestrzenia. Przestańcie słuchać, szanowni Państwo, głupot, debilizmów. Stańmy się bogatym narodem, a nie narodem y, ostatnich biedaków.